Łapię gościa za nadgarstek. Wykonuję sobie całą kimurkę, fik. Teraz go puszczam, on się podnosi. Ja sobie idę do drugiego jego łokcia i robię sweepa, tak? Takie połączone coś. Skoro jedną i drugą rzecz robiliście, nie powinno stworzyć wam to większego problemu. Jeszcze raz. Chodź, Igor. Chodź, Igor. Igorek łapie sobie, fik, fik. Z drugiej strony wstaję, robię. Ciabach, kimurka, tak? Puszczam, on się prostuje, ja w tempo, kiedy on się prostuje, wstaję do niego i zamiast iść do drugiej kimury, łapię za jego triceps ręką na krzyż, widzicie? Moja lewa, jego lewa. Teraz za triceps, drugą się podpieram, strzał biodrami, siadam, tak? Strzał biodrami. Bez tego strzału biodrami jedyne co możecie zrobić, to uciec do toalety. Albo próbować spierdolić z klatki, jeśli się z niej zejdziecie kiedyś. Dawaj. Jeszcze. Łapię gościa, wstaję. Nadgarstek. Ciach. Tu on się prostuje, dynamiczny ruch do niego. Tu siadam, tak? I zaraz zrobimy z tego sobie poszerzenie, czyli ucieczkę z dosiadu zrobimy. Ok, każdy pracuje trzy minuty. Ja sobie patrzę, chodzę, oceniam, oglądam.
Odbijasz, a tu zaciągasz.
Tak, do mnie.
Tak. I mocno z tamtej nogi się odbijasz.
Dawaj, mocno. O tu i siadam.
Ale wiesz, co zrobiłeś? Tą nogę pociągłeś, a masz się z niej odbić, nie biodro do góry.
Spokojnie, nauczy się. Najważniejsza jest motoryka ruchu.
Powoli, powoli.
Jeszcze raz, dawaj, ja chcę zobaczyć. Tak. Ja chcę zobaczyć.
O, dobrze. Widzicie, tu jest dobrze.
Ślicznie, dwa.
A oni przychodzili codziennie.
Partner, bardzo ważna rzecz, jeśli chodzi o jiu-jitsu. Jeśli w ogóle chodzi o sporty walki. Panuje przekonanie, że można samemu się nauczyć trenować sporty walki. Dowodem jest pan Harnaś, znajdźcie sobie na Facebooku. Specyficzny zawodnik, który ma dziewięć walk w pizdeczkę. I żadnej wygranej.
I walczył u was i walczył w Stargardzie.
Sam trenuje, sam jeździ na jakieś seminaria, uważa, że prowadzi własny klub, jest dosyć specyficzną postacią, sędziowałem nawet jego walkę M M A. Szkoda troszeczkę mówić, ale yy, generalnie panowie, trenujemy razem, czyli kolega siedzi w gardzie i jest dla nas partnerem, nie jest dla nas przeciwnikiem, czyli jeśli ja siedzę w gardzie Igora, nie bunkruję się, nie betonuję, nie blokuję mu zrobienia jakiejś techniki, tym bardziej, że wy jesteście osobami początkującymi. Pokazuję i tłumaczę. Igor, ściągnij yy, tą, ściągnij bluzę, co byście sobie zobaczyli bez kimon, bo... Chodź. Mam sobie gostka, tak? Jestem bez kimon, bo większość z was jest bez kimon, więc gościu jest tu, tak? Położył ręce i nic więcej nie robi. Spójrzcie, łapię za nadgarstek. Tu, nie rozpinam jeszcze nóg. W momencie, kiedy dopiero wstaję, mogę sobie rozpiąć nogi i dosłownie na moment, tak?
Za swój nadgarstek.
Tak, z góry. Z góry ręka idzie. Teraz to, co żyrafa pokazywał.
To jest głęboko.
Zwijam się tu, tak? Jego ręka jak najbliżej i wypycham, tak? Tu. Łokieć przyciągnięty. Kiedyś będziecie robili takie kimury, w których jego łokieć będzie na waszym splocie słonecznym. Tak? To jest kimura. Tu. Gościu się prostuje.
Oj.
Igor wstaje i teraz ja podnoszę, ja wstaję do niego, nie on do mnie. Nie on jest przyklejony do mnie, tylko ja idę do niego. Patrzcie, Igora triceps, widzicie? Tu.
Duży.
Jest mięsień. Igor waży czterdzieści pięć kilo, tyle co moja lewa noga, więc łapię go i podpieram się na swojej drugiej ręce, tak? Wkładam ten triceps tak, jakbym chciał iść do drugiej kimury, tak? Tylko że prawą nogą wstaję do góry. Dynamiczny ruch, siadam na nim, tak? Siadam wygodnie, tak? Zrozumiano?
Tak.
Ok? To jeszcze ten sam robi trzy razy.
Napalona blanka.
Do góry barki.
Bunkruje się.
Teraz ja wstaję. Wstaję, no ty też się podnosisz. Gutek idzie do mojej drugiej ręki, tak? Idziesz do drugiej ręki. Tak, łapię, nie, nie łapię, za, za, za triceps tylko prawą ręką.
O tak, o jak teraz, no.
No i wypychasz dynamicznie łapiesz. Przegrani, tak? Oni starają się nigdy w życiu nie wpuścić tej osoby w dosiad, tak? Czyli wy robicie to samo. Nie wpuść... Za każdym razem, kiedy jesteście podczas walki, starajcie się, żeby ten gościu, który wszedł już wam w ten dosiad, nie siedział dłużej niż trzy sekundy. A trzy sekundy to jest sto dwadzieścia jeden, sto dwadzieścia dwa, sto dwadzieścia trzy. Jeśli on siedzi trzy sekundy, automatycznie dostaje cztery punkty w brazylijskim jiu-jitsu. Co jest dla was często klapą. Jeśli ktoś na zawodach zdobędzie cztery punkty, często się uwali, się nie rusza i jest generalnie kibelek, tak? Tak, na przykład zaciągnie nam ręce i tutaj stąd czaruje. Dla wielu dosiad w brazylijskim jiu-jitsu jest o tyle wygodny, że potrafią zrobić z niego wszystko, z innych rzeczy nie potrafią nic, tak? Jedna rzecz. Pierwsza rzecz, którą sobie zrobimy, faceta łapiemy za bioderka i ciągamy go do siebie, tak? Tu. Tak, to jest taka pierwsza rzecz, tu. Bioderka, wyrzucam, podstawiam kolano pod dupę po to, żeby się nie cofnął, tak? Zabieram, zwróćcie uwagę, zabieram rękę, kładę na biodrach, mostek, przechodzę sobie sweep. W brazylijskim jiu-jitsu dwa punkty, w walce M M A ucieczka od śmierci, którą jest na przykład dobicie z dosiadu, tak? Ok? To jest taki pierwszy ruch, który sobie poćwiczymy dzisiaj. Chodź. Jeszcze raz. Jeśli ma kimono, Igor, załóż, załóż na chwilę kimono.
Podaj te niebieskie.
Rąk wyprostowanych. Jeśli tak, oddam mu rękę. O, pik. Na przykład jest balaszka. Balaszka jest... Balaszkę mieliście ostatnio, widzieliście balaszkę, dzisiaj sobie też zrobimy balaszkę, ale ja sobie łapię go tu, widzicie? Zaciągam go do siebie. Mocno wyrzucam, tak? Dynamiczny ruch. Ręka, druga pod biodro.
Sweep. Dlaczego go toczę na tą stronę i dlaczego zabieram mu rękę? Po to, żeby się nie podparł. Ślicznie. Jeszcze raz. Chodź. Pokazuję jeszcze raz, żebyście zrozumieli. Ściągam rękę. Fik. Gdybym mu tej ręki nie ściągnął, nic mu nie zrobię. On cały czas siedzi, tak? Chociaż z tego tam jakaś ucieczka kiedyś jest. Ale ściągam rękę, łapię sobie mo- tu mocno, tak? Druga ręka pod biodra. Wysoki most. Przechodzę sobie, tak? Tutaj. Bardzo często zawodnicy, którzy już są w ten sposób związani, mają małą możliwość ruchu. W M M A strzał z góry w twarz, tak? Na przykład. Wyrzucam, kładę swoją stopę na swoim kolanie. Drugie kolano. To kolano znajduje się pod jego dupą, tak? Tu. Teraz zagarniam rękę, odstawiam nogę i tą drugą dłoń kładę na jego biodra. Wykonuję wysoki most, wstaję, tak? Do dosiadu. Ruch jest banalnie prosty. Dwie minuty jeden, dwie minuty drugi.
Jeszcze druga noga, Marcin, jeszcze druga noga i będziesz miał pozycję. Walcz o tą drugą nogę. O, masz. Przytrzymaj go. Ale uciekł ci, widzisz? Patrz tylko, żeby na nie poleciał. Nie dusimy ani nic, tak? Tylko łapiemy pozycję. Złapałeś, to bo zaraz walczysz o następną, tak?
Nie, nie, dawaj go tak Nie walczę do końca pięć minut.
Tak? Nie odpuszczaj krzyku. Przeatakuj go teraz ostrzej.
Uciekł.
Double sweepa. Marcin, próbuj się odbić o, nogą, ale... Albo wciągnij.
Nawet byłem. Tutaj jest żółwiu, dalej, no blokuje się, nie da się skończyć tak szybko, tak? Teraz przy... zrobimy sobie podstawowe mataleo. Czyli trzymam gościa za ten nadgarstek. Logiczne jest, skoro kontroluję mu jedną rękę, logiczne jest, że jeśli będę chciał go przetoczyć w stronę Nikodema, nie przetoczę go, bo on będzie stawiał opór, czyli będzie blokował się na tej ręce. Ale mam tą rękę, tak? Czyli zabieram mu łokieć z tej ręki i toczę go w tą stronę, tak? Przetoczyłem go. W momencie toczenia moja druga rączka, która jest wolna, nie wjeżdża ani tu daleko, tylko wjeżdża króciutko pod szyjką do niego tu. Fik. Teraz bardzo ważna zasada Mataleo.
Czyli duszenia lwa. Nie wyciąga swojej ręki, bo jeśli Cyprian naciśnie z góry, to jest dźwignia dla mnie, czyli ja mam na łokieć, tylko łapię króciutkie mataleo tutaj. Teraz dwie nogi wplecione, nie siłuję się z gościem, czyli nie cisnę go z pełnej pizdy bioder, tylko staram się swoje, swój, swoją kość przedramieniową wcisnąć w jego grdykę, tak? Fik, jest duszonko, tak? Dla ludzi, którzy mają kimona, wersja rozbudowana, łapię sobie za szmatę, za róg, tak? Za nogaweczkę, przekładam biodereczko, jest duszonko drugie. Kładę się na pleckach i teraz jeszcze jedna rzecz, której nie powiedziałem wcześniej. Panowie, on moich rąk przy mataleo w ogóle nie widzi. Czyli ręka jeżdża jedna tu, druga tu, tak? Bardzo ważna rzecz. Druga rzecz. Po co zapinać długie mataleo, skoro można króciutkie i bardzo bolesne zapiąć? Czyli wkładam dłoń, tak jakbym podawał tacę. Fik, fik. Króciutko. Powrót do kimon. Łapię sobie bardzo krótko, za nogaweczkę, przekładam nóżki, jest duszonko drugie, tak?
Tu i jest duszenie.
No.
To nie przewrócasz go do siebie na plecy.
Nie musisz, jak on już się rozpłaszczył.
Stop, panowie! Zwróćcie jedną bardzo ważną rzecz, bo ja wam pokazałem wersję rozbudowaną. Patrzcie, kolega tutaj akurat wylądował jak zawodowy zapaśnik. Czyli zapaśnik nie oddaje pleców po to, żeby się na nich położyć, tak? Czyli gościu bardzo często będzie się kładł w ten sposób. W jiu-jitsu to jest idealna pozycja do uduszenia. Zwróćcie uwagę, teraz nie ma prawa ruchu. Wystarczy mocno ścisnąć ręce, wypchnąć biodra i kolega i tak będzie klepał i tak się będzie dusił, tak? Rozumiecie, o co chodzi? Jeśli kolega już nam się rozpłaszczy, nie próbujcie go sweepować, bo po co? Po co tracić siły, po co tracić wytrzymałość, tak? Wystarczy go udusić po prostu tak. Okej. Wracamy, drugi raz. Cały czas ten sam robi. Czyli jeśli kolega się rozpłaszczy, robisz mataleo bez, bez toczenia, tak? Cyprian ma tutaj blokę, widzicie? Łap. Ja łapię rączką za jego biceps. Tu, widzicie? Przyciągam jego łokieć do siebie. Po co przyciągam? Bo w tej balaszce ten łokieć zostaje do końca ze mną, tak? Przekładam swój piszczel, robię przewrót z nim, ciobach, przechodzę. Jeśli by się zrywał mocniej, idzie do mnie, ja sobie zapinam, robię sobie balaszkę. Ciobach, ciobach. Przechodzę. I teraz poprawna balacha, czyli epizod pierwszy, ten co był z żyrafą. Kolanka razem, łączą się. Łokieć ląduje na wysokości mojego pępka. Yy, kolana się łączą razem. Staram się stopami przyciągnąć go jak najbliżej. Robię tutaj. Kciuk do góry, tak? I zauważcie, moja dźwignia rozpoczyna się u góry. Nie tutaj, tylko tutaj. Dlaczego? Bo łapię go mięśniami czworogłowymi uda. To jest taka różnica, że wielu zawodników ciągnie kroczem, co później powoduje ból, a także niezadowolenie żony.
Tutaj łapię, wypycham bioderka. Tutaj nie łapię, bo jest krótsza dźwignia. Staram się złapać udami i wycisnąć dźwignię, tak? Lecimy.
Do końca, co?
Jak ktoś się zamknął pod ścianą w gardzie, to można tam na gardę znów mocniej uderzyć, nie?
Wykonujemy pięć brzuszków, tak?
Ale tak to to na trzydzieści procent żyjemy.
Robimy sobie dziesięć minut takiego delikatnego rozruchu jeszcze.
Same liście, nie?
Bez łokci, same kolana.
A później zrobimy sobie jeszcze takich pięć sześć ćwiczeń typowo zajazdowych pod jiu-jitsu, tak?
Na K jeden, nie? Nie, nie macie ochraniacze na łokcie. Masz ochraniacze na łokcie?
No na łokcie jest trudno tylko.
Ok? Dobra.
No mam ochraniacze na łokcie, ale na
Lecimy, zwykłe pajace.
Ale kurwa, dobrze
na rękę.
Poszło.
trafisz, to i ten tym ochraniaczem krzywdę zrobisz łokciem.
Rozstawić się po całej macie, macie dużo miejsca.
Ręka do kawałek do przodu.
Raz, obrona. Wstajemy do góry. Raz, obrona. Wstajemy i schodzimy z gardą, tak? Do obrony. Dwa, kolana pod klatkę, wyrzut rąk przed siebie. Raz, obrona. Raz, obrona. Raz, obrona. Raz, dwa.
Nie,
Dawać, dawać, praca, praca, praca. Na luziku, na pełnym luziku. Kamil, tu, na zmianę, na zmianę, luźno, luźno. To jest ruch po to, żebyście się nie zastali. Dwa! Kolana pod klatkę, wyrzut rąk przed siebie. Teraz robimy pajaca do przodu. Cztery, pięć brzuszów. O kurwa. Raz, obrona. I lecimy pajace do przodu. Tu, tak? Ale rosyjskie pajacyki. Raz, obrona. Raz, obrona. Typek skakuj tu na białą matę, żeby chłopaki na ciebie nie wpadli.